Jak byś zrozumiał zdanie "That movie was okay"? Bo często słyszę, że Polacy myślą, że słowo ok, jak się określa coś jako ok, to Polacy myślą, że to znaczy, że to było dobre. I to nie jest poprawna definicja słowa ok. I dlatego musiałem stworzyć dzisiejszy filmik przez to, że to słowo po prostu ma inne znaczenie po polsku i po angielsku.
Instytut Lingwistyki przedstawia.
Sprawdziłem w polskim słowniku i tam pisało, że słowo ok może znaczyć dobrze, na przykład, no dobrze, że się z kimś zgadzasz. Na przykład, hej, czy możesz coś kupić dla mnie? Ok. I to znaczy dobrze. I pod tym względem ok jest to samo po angielsku. Ale ta druga definicja, która jest po polsku dobre, jest, to, to nie znaczy to samo po angielsku. Przeczytam wam definicję z neta. Jak używamy ok jako adjective, to znaczy przymiotnik, to wtedy to znaczy tak. Satisfactory, but not especially good. For example, the flight was okay. To jeszcze raz, ja to powtórzę, bo to jest bardzo ważne. Bo jak wy mówicie komuś, jak mówicie po angielsku, że coś było ok, to wy to obrażacie. Ludzie będą myśleć, że o, okej, ci się nie podobało. Satisfactory, but not especially good. I tutaj nie piszę not especially great. Nie. Tutaj piszę not especially good. Że to jest tak jak... Mm. I nie wiem, czy znacie słowo satisfactory, ale przeczytam wam, co to znaczy satisfactory po angielsku. Fulfilling expectations or needs, acceptable, though not outstanding or perfect. To widzicie, satisfactory znaczy acceptable. Not good, ale acceptable. To jak rozumiemy słowo satisfactory jako acceptable, to przeczytam jeszcze raz definicję tego słowa. Ok znaczy acceptable, but not especially good. I prawdopodobnie dlatego ludzie myślą, że Polacy są tacy smutni, albo że Polacy są taki, tacy negatywni. I to jest przez to, że wy używacie słowo ok, myślicie, że mówicie, że coś jest dobre, ale wy mówicie, że to było tak Ee, nie za dobre. Wiele lat temu, jak miałem naprawdę dużo uczniów i pracowałem w różnych szkołach, to zawsze, jak był poniedziałek i rozmawiałem z moimi uczniami i zawsze pytałem: hey, how was your weekend? I prawie zawsze oni mówili: it was okay. I jak ja to słyszałem, to ja myślałem, uff, uff, to brzmi okropnie, tak co im się stało? Czy ich babcia umarła? Czy, ja nie wiem, czy ich dom się spalił? Czemu oni używali słowo ok? Ale też muszę tutaj wytłumaczyć, że Amerykanie ogólnie mm, raczej nie używają negatywne słowa. To ok znaczy tak, mm, ok, tak ok, ok znaczy ok. Takie średnie. Ale przez to, że Amerykanie tak jak hmm, od młodego są uczeni, żeby, że zawsze muszą być pozytywni, to Amerykanin ci nigdy nie powie, że coś jest źle albo something is bad. Jak zapytasz Amerykanina, how was your weekend, to on ci nie powie, yeah, it was bad. Jak było źle, to on ci powie, it was okay. To widzicie, jak rozmawiacie z Amerykanami albo nawet z innymi ludźmi, mówicie, że coś było ok, wy nie mówicie, że to było dobre, wy mówicie, że to było tak jak mm, like gorzej niż dobre. Mogę to zaakceptować, ale nie jestem tak bardzo z tego zadowolony. Moja dziewczyna jest Polką i zawsze jestem zaskoczony, jak się jej pytam, hej, jak ci smakowało ten obiad, albo co myślałeś o tym filmie? I ona mówiła, o, było okej, to tak, o, huh, ty, tylko okej? I ona tak, nie, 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 znaczy, znaczy dobrze, było dobre. Ja tak, a, okej, okej. I dla mnie to jest takie bardzo frustrujące, że ja tak, poczekaj, czy, czy mówisz okej po polsku, czy po angielsku? Tak, ty nie, o co, co, what do you mean? Like, what are you talking about? I oczywiście rozmawiamy po polsku, to to, to, to jest ok, to jest w porządku, że ona używa słowa ok w taki sposób, bo mówimy po polsku. Ale jak mówicie po angielsku, to nie możecie mówić ok. Ok? Tylko jak coś było źle. Jak coś nie było dobre, było tak, e, takie, o, ja nie wiem, tak i nie chcesz, nie wiem, nie chcesz być negatywny, to mówisz, że a, było ok. Ale często tak jest. Może obejrzę jakiś film i myślę, a to nie był świetny film, ale też nie był najgorszy film, ale był ok. I ktoś mnie pyta, hej, czy to był dobry film? Bym powiedział, był ok. It's not great, it's just, it's just okay. I dlatego byłem zaskoczony, że jest ta firma Okocim i ich, ich hasło jest OK Beer. I ja tak pomyślałem, wow, <laughs> huh, like to jest, Ja mam, ja mam dla nich szacunek. Ja, wiesz, ja myślałem, że oni, jak pisali OK beer, to oni pisali, to, że to mniej więcej to tak brzmiało. No wiemy, no, no wiemy, że nasze piwo jest tak trochę chujowe. Ale jest okej. Nie jest najgorsze. Jest takie, są dobre piwa, ale ten nie jest jeden z nich. On jest, on jest po prostu okej. I jak chcesz tanie piwo, które nie jest paskudne, okej, nie mówimy, że jest dobre, okej, bo wiesz, <laughs> sorry, wiem, że chcesz dobre piwo i jak chcesz, to nie kupuj Okocim, okej, bo to bo jest tylko okej. To w takim razie może kup jakieś lepsze piwo albo droższe, ale jak nie chcesz wydać tyle pieniędzy i chcesz wypić coś, co jest tak w porządku, tak nie zwymiotujesz, jak to wypijesz, to kup Okocim. I ja myślałem, że o to im chodzi. Ja tak, wow, to jest taki, to jest śmieszny marketing. Ale teraz myślę, hmm, chyba nie o to im chodzi. Okocim. Nasze piwo jest chujowe, ale są dużo gorsze. Tak to brzmi. Jak używacie słowo ok, to co możesz mówić zamiast ok? To jest bardzo proste. Możesz powiedzieć good. Wiesz, good jest good. Że good jest dobre. Ok nie jest dobre. Good znaczy dobre. To, to jest oczywiste. Nie wiem, czemu muszę wytłumaczyć, że good znaczy dobre. Ja, to jest chyba oczywiste, nie? Ale też oczywiście możesz używać słowo great, ale wtedy great jest, no, lepsze oczywiście, to jest fantastyczne. Albo fantastic. Też oczywiście ludzie w Stanach używają słowo awesome. Też możesz powiedzieć very good. Wiesz, jak ktoś cię zapyta, oh, how did you like dinner? I oni ugotowali ten obiad, to nie mów it was okay, bo na pewno oni będą obrażeni. Możesz powiedzieć, oh, it was good. Albo nawet lepiej, it was very good. Możesz powiedzieć excellent, fantastic, delicious, ale nie okay. Jak ktoś cię spyta, jak był twój weekend i chcesz powiedzieć, że ten weekend był dobry, to oczywiście nie mów okay, powiedz, yeah, it was good. I had a good weekend. Okay, that's it. To znaczy good. Good znaczy good. Okay nie znaczy good. Ale jak był świetny weekend, możesz powiedzieć, it was great. It was very good. It was fantastic. It was exciting. It was amazing. It was wonderful. I pamiętaj, że mimo to, że ok znaczy acceptable albo satisfactory, często w praktyce ok znaczy bad. Pamiętam, jak moja siostra mieszkała w Polsce i rozmawiała z taką Polką i my wszyscy razem obejrzeliśmy jakiś film i nasza koleżanka z Polski się spytała, hej, co myśleliście o tym filmie? I moja siostra powiedziała, yeah, you know, it was okay. I jak ja to usłyszałem, to ja pomyślałem, uch, wow, jej się w ogóle to nie podobało. Ale nasza koleżanka z Polski Spojrzała na nią i tak, a, no to fajnie. I wtedy ja tak pomyślałem, <laughs> ona, wow, ale tutaj jest taka duża różnica kulturowa, ale też językowa i to było takie szokujące dla mnie, że e, wiesz, one zupełnie inaczej zrozumiały to słowo. To daj znać w komentarzach, co ty myślałeś o, o słowu ok. Czy wiedziałeś, że ok nie znaczy dobre? I też oczywiście sprawdź na dole w opisie, mamy dla ciebie siedmiodniowe wyzwanie z angielskiego i tam się nauczysz dużo więcej fajnych, ciekawych i przydatnych rzeczy z angielskiego. To dzięki, że oglądasz nasz kanał i zobaczymy się za tydzień. Na razie, cześć!